Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makro. Dzisiaj mamy niewiele danych, mianowicie najważniejsze to będą dane ze Stanów. 22:10 wystąpienie publiczne szefa Fed. No i praktycznie rzecz biorąc innych danych nie ma. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 w dołka na poziomie 2318 mamy pierwszą falę wzrostu, potem mamy długą, blisko tygodniową korektę. W krótkim terminie oczekuję ataku na opór między 2359 a 2365, jak również i tutaj ten opór powinien być przebity. Wydłuża się droga na tegoroczny szczyt na poziomie 2400. Z dołka na poziomie 2318 powinniśmy zobaczyć pięciofalowy układ. Fala trzecia może się zakończyć w okolicy 2400, ewentualnie wyżej w bardziej optymistycznym scenariuszu, potem fala czwarta i potem jeszcze fala piąta. Po zakończeniu fali wzrostowej należy oczekiwać na dłuższy, prawdopodobnie kilkutygodniowy okres spadków. Na rynku niemieckim sytuacja jest dosyć podobna, tyle że ta fala pięciofalowa struktura trwa dłużej, zaczęła się 21 marca. Ważna opór na poziomie 255. Myślę, że w krótkim terminie dojdzie do przełamania tej <clears throat> bariery i otwiera się droga tutaj na ten ostatni szczyt tegoroczny i szczyt sprzed 2 lat. Po pojawieniu się pięciofalowej struktury możliwa jest kolejna lokalna korekta. Rynek polski. Tu z kolei po zakończeniu tej lokalnej korekty, narysujmy ją sobie tutaj, możliwy powrót na ostatnie długoterminowe szczyty i wtedy przekonamy się, czy one zostaną przebite, czy też nie. Na wykresie euro-dolara doszło w końcówce zeszłego tygodnia do przełamania wsparcia na poziomie 1,0625. Prawdopodobnie znajdujemy się w fali trzeciej, która może dotrzeć do wsparcia w okolicy 1,05. Potem możliwe odbicie, fala czwarta i potem jeszcze jedna fala spadkowa, fala piąta. Generalnie z punktu widzenia teorii Elliota powinniśmy oczekiwać pięciofalowej struktury z tego szczytu, który mieliśmy na poziomie 1,0905. Na razie możemy tylko powiedzieć jedno, że mamy tutaj pierwszą falę spadków, potem mamy bardzo krótkie, niewielkie odbicie Teraz jesteśmy w fali trzeciej, więc <clears throat> jeśli teraz byśmy zobaczyli poważniejsze odbicie, możliwe, że może tak poważniejsze odbicie to mogłaby być fala czwarta, potem jeszcze niewielkie pogłębienie fala piąta, więc w tym bardziej optymistycznym scenariuszu dla euro dolara moglibyśmy zakończyć tą przecenę na poziomie 1,05. Potem w dłuższej perspektywie oczekuję na odreagowanie spadków z poziomu 1,09. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. I z kolei widzimy, że doszło do niewielkich wzrostów. Tutaj mamy ostatni szczyt z poprzedniego tygodnia na poziomie 4 <clears throat> zł. Przełamanie tego oporu otwiera drogę do dalszych wzrostów, ale i tak tutaj widać, wiem o tym, że dolar do złotego jest słabszy niż dolar do euro. No generalnie jeśli mamy mieć spadki na wykresie euro-dolara, to powinniśmy mieć wzrost. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen złota. W piątek w nocy doszło do przekroczenia ważnego oporu na poziomie 1260. Potem jeszcze mieliśmy próbę przełamania tutaj tego oporu, to się nie udało, doszło do sporego spadku, wróciliśmy poniżej 1260. W związku z tym trzeba to rozpatrywać w takiej konfiguracji, że po nieudanej próbie przełamania oporu na poziomie 1260 czeka nas powrót w okolicy 1240. To jest ważne wsparcie, jeżeli to zostałoby przebite, w dłuższej perspektywie możliwy jest powrót do poziomu około 1220. Na wykresie cen ropy z piątkowego szczytu doszło do spadków. Próba przełamania wsparcia na poziomie 51,75 się nie udała, doszło do odbicia. Prawdopodobnie w tej najkrótszej perspektywie będziemy mieli próbę przebicia piątkowego szczytu. To się może nie udać. Tutaj byśmy mieli pierwszy delikatny sygnał sprzedaży. Jeżeli potem rynek będzie spadać i przebije w końcu poziom 51,75, no to wtedy możemy doczekać się poważniejszej przeceny. Ta poważniejsza przecena korygowałaby wzrost z tego dołka, który mieliśmy na poziomie 40,70. I teraz musimy przejść na wykres w dłuższej perspektywie. Widać tutaj, że bardzo silny opór jest w okolicy 52. Próba jego trwałego przełamania już teraz w trakcie tutaj tego silnego ruchu wzrostowego może się po prostu nie udać. Gdybyśmy mieli tutaj cofnięcie <clears throat> kilkusesyjne, to będzie to wyglądało po prostu tylko na, no powinna to być po prostu tylko lokalna korekta. W dalszej perspektywie po jej zakończeniu możemy wrócić na tegoroczne szczyty.
To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na dzisiejsze poniedziałkowe szkolenie o godzinie 17:30, a jutro jak zwykle we wtorek omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach. Zapraszam do usłyszenia.